Widzowie, jestem na klatce.
Przetańczyć z tobą chcę. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Panowie, szepczą swoim
Dobra, widzowie, jesteśmy w moim pokoju. To jest mój drugi dom. Jakby to jest mój drugi dom. Ja mieszkam, bo ja mam jakby dwa domy obok siebie. Znaczy nie dwa domy obok siebie, tylko na przykład ja, ten dom jest w bloku, a mój dom z green screenem na przykład nie jest w bloku. Jest naprzeciwko. W bloku znaczy. Dobra. Dopóki nie mnie przełapie, będzie to jest tylko trzy części. Ja dobra. O. To ten pokój, w którym nagrywałem zawsze. O, a tu głos Dobra, widzowie. Dobra, ja muszę kończyć i szybko uciekam. Znaczy chowam się. Wiecie, bo ja mam tutaj mam taką tajną, fajną bazę. Mama w ogóle tam nie zagląda. Ale wezmę może coś stąd. Wezmę jedną poduszkę. Nice. Nice. Dobra, jedna poduszka wsadzona. To możemy zaczynać tańczyć. Widzimy się w drugiej części. Nara, widzowie.